Cześć, tu Tytus Pixel Retro Shopa, to jest nasz cykl Pierwszy raz, gdzie dzielimy się pierwszymi wrażeniami z gier. Dzisiaj No More Heroes 3. Premiera gry była już jakiś czas temu i pewnie wszyscy, którzy chcieli się coś o No More Heroes trójce dowiedzieć, obejrzeli już mnóstwo filmików. Ze względu na swoją punkową estetykę i szaleństwo, No More Heroes jest jedną z moich ulubionych serii i nie mogłem się powstrzymać, mimo dużego czasu już od premiery. Nie mogłem się powstrzymać, żeby nie zrobić materiału o tej grze. No More Heroes opowiada historię kosmity Fu, który uratowany na początku gry przybywa po 20 latach jako supervillain i chce zniszczyć Ziemię. Przeszkadza mu w tym nasz antybohater Travis Touchdown i staje do walki z 10 największymi złoczyńcami w kosmosie. Gra jest slasherem, gdzie pokonujemy hordy wrogów i zarabiamy kasę, bo walka w rankingu bad bossów kosztuje. Poruszamy się po otwartym świecie na kilku wyspach i wykonujemy różne zadania. Wiele osób narzeka na niedzisiejszą, niedopracowaną grafikę tych światów i ich małe zaludnienie. Mi to absolutnie nie przeszkadza. Ja myślę, że ta gra jest tak przesiąknięta retro klimatem, że ta niedzisiejsza grafika 3D absolutnie tutaj pasuje. <laughs> Za to walki są zrealizowane świetnie, 60 klatek na sekundę robi robotę. Grafika w grze wzbudziła mnóstwo kontrowersji i komentarzy, za to soundtrack, muzyka przeszła zupełnie niezauważalnie, a moim zdaniem muzyka jest wielkim atutem tej gry. Jest dostępna do odsłuchu na YouTubie, niestety tylko do grudnia 2021 roku, a soundtrack jest wspaniały, głównie muzyka elektroniczna japońska w różnych gatunkach, ale też jest trochę hip-hopu, co ciekawe. No mam nadzieję, że ten soundtrack pojawi się później na przykład na CD, bo z tego co wiem był dodawany tylko do wersji kolekcjonerskiej winyl, wersji kolekcjonerskiej już się kupić nie da, ale lećcie słuchać soundtrack póki można na YouTubie do grudnia 19 2021 roku.
Główny pomysłodawca gry, Suda51, zarzeka się, że Travis idzie teraz na emeryturę, że zasłużone, że musi odłożyć swoją beam katanę i odpoczywać i że już nie będzie, że to jest definitywny koniec serii. No i może mieć to stwierdzenie drugie dno, dlatego że Grasshopper Manufacture, deweloper tej gry, którym CEO jest właśnie Suda51, ma niestety tylko 10% praw do franczyzy. Tak się dzieje, gdy małe studia po prostu muszą grać na wielkim rynku z wielkimi graczami, wielkimi wydawcami, że pewnie ta jedynka, dwójka, teraz trójka to jest przełom tam ponad 10 lat i różne były pewnie perturbacje, no i doszło do jakichś takich niekorzystnych podpisania rzeczy i być może jest tak, że ten Travis Touchdown jest troszeczkę na takiej przymusowej emeryturze, <laughs> bo wcześniej w wywiadach Suda51 nieraz mówił, że on ma pomysł na czwartą część, że w ogóle cała seria No More Heroes jest wzorowana na Rockim, a jak wiemy, Rockich <laughs> części było dużo, więc on absolutnie ma pomysł na czwartą część. No teraz twierdzi już inaczej, że to już jest koniec, ale może zobaczymy jakby nowy tytuł w tym samym uniwersum lub podobnym uniwersum z dziećmi Travisa Touchdowna. Co wy o tym myślicie? To jest możliwe? Bo ja myślę, że tak <laughs> i miałbym taką nadzieję. Dajcie łapkę w górę albo w dół, <laughs> to bez znaczenia chyba jest. Zasubskrybujcie nas i co, widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!